Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the band. Legacies, family, wait and see, look like.
Ale nikdo zatím nedokázal skočit aspoň pár metříků za tu stometrovou hranici a pozor, pozor. Tak teď to vypadalo hodně nebezpečně a jsem si jistý, že dole pod můstkem se ozvalo pár výkřiků hrůzy, protože Takanobu Okabe už pod odskoku málem skončil i hned pod tím bubnem toho můstku.
Meter aus der Traum hier vom Finale in Bischofshofen. Jurij Tepeš aus Slowenien. Schneidet wieder ein bisschen stärker. Ui, da geht jetzt nichts. Den hat's oben im Anlauf auch niemand so sanft gewucht. Die Billa. Immer wieder Billa, aber da ist ein Problem, sag ich einmal, in der Spur, das stoppt immer wieder und so kommt er nicht in die ruhige Position und so ähnlich ist es sicher auch Hockey ergangen.
Das ist das Problem. Freut sich, wenn er mal im Finale ist. Meistens reicht es nur, die Qualifikationshürde zu überspringen. Hoppla, da haben Sie es gesehen. Ein Skifehler dort oben, das ist ganz fatal. Ich erinnere da an Valeri Kobeljew, der Russe, der hier am Donnerstag schwer gestürzt ist. Es gibt keine neuen Informationen über seinen Gesundheitszustand.
W turnieju czterech skoczni, później pięć z rzędu zwycięstw. Przyszły dwie porażki, dwa drugie miejsca w Zakopanem i drugi konkurs bez punktów, coś niebywałego.
Andy Goldberger má tady velkou formu. Ne. Tak i Goldberger padá, i Goldberger padá. Nakonec to neudržel. Je všechno záležitost větru. Je to loterie a nevím, nevím, jestli jury ten závod nechá doskákat.
Metry w górę i w dół. Frank Leffler. Oj, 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 spadł z progu, żeby sobie niczego tylko nie zrobił. Musiał jakiś, co tu się stało, tak? No źle wyszedł z progu. Źle wyszedł z progu, spadł z progu i proszę, ratował się tylko przed upadkiem. No, przyznam się, że zabiło mi mocno serce, Państwu na pewno też, bo to są niezbyt budujące obrazki. To wyglądało na początku bardzo groźnie.
Este hombre, el polaco Wojciech Skupien, noventa y seis metros, y durante buena parte de la primera manga se mantuvo como líder indiscutible. Vamos a ver de lo que es capaz. Cortó mal las pruebas, excepto en Planica, donde no participó, con grandes opciones en el día de hoy, pero ahí ven esa desastrosa salida.
Muy mal.
Sin equilibrio, sin control ninguno sobre los esquís, sobre las tablas. El polaco Skupien, ahí lo vemos repetido.
No i... O wow. Ależ niecodzienna sytuacja, proszę Państwa. Jeszcze takiej sytuacji nie widzieliśmy. Zatrzyma się tam pewnie, no szczęśliwie będzie. Tam chyba Łukasz Kruczek pomaga. Proszę zwrócić uwagę, zawahał się, a później, a przecież to jest tak doświadczony yy, zawodnik. Wczoraj wieczorem yy, spędziłem blisko dwie godziny w towarzystwie Miki Kojonkoskiego. Opowiadał mi wiele o sobie, między innymi o tej współpracy z kadrą.
Daiki Ito, ojej! No, nie wygląda to najlepiej. Zatrzyma się, zatrzyma. Mam nadzieję, że przy okazji odniósł jakiejś kontuzji japoński zawodnik. Tuż przed progiem zdołał wyhamować. No to wygląda może.